W poniedziałek w sali widowiskowej legionowskiego ratusza przedstawiciele kilkudziesięciu podwarszawskich samorządów spotkali się, aby dyskutować nad projektem ustawy o mieście stołecznym Warszawie i zaprotestować przeciwko pomysłowi powiększania stolicy. I choć w momencie, gdy spotkanie się rozpoczynało, jego uczestnicy już wiedzieli o wycofaniu się PiSu z tego projektu, to jednak nastroje dalekie były od triumfalizmu.
Ale nie wychodźcie, proszę was. <laughs> Jak już przyjechaliście taki kawał drogi, to chcę zwrócić uwagę, że na razie jest dosyć nieprecyzyjne. Jak obserwujemy to, co się dzieje na razie, to może być dzisiaj, a jutro już znowu tak. Myślę, że wykorzystajmy tą naszą tutaj dzisiejszą bardzo liczną obecność, za którą jeszcze raz serdecznie dziękuję, żeby porozmawiać o tej ustawie,
A przede wszystkim, aby wypracować działania, które zablokują wejście w życie tego złego, zdaniem samorządowców, prawa. Bo co do tego, że ustawa w takiej formie, w jakiej ją przedstawiło Prawo i Sprawiedliwość, nic dobrego mieszkańcom podwarszawskich gmin nie przyniesie, nikt z uczestników poniedziałkowego spotkania nie miał wątpliwości, bo po pierwsze, jak przyznał prezydent Smogorzewski, narusza ona już samą ideę samorządu.
która w tej ustawie wielokrotnie jest gwałcona. Bo nie wiem, czy czytaliście, na pewno czytaliście, że wasze zadania mają być koordynowane i rozliczane przez miasto stołeczne Warszawa. Przez dwadzieścia siedem lat system funkcjonował świetnie, jesteśmy nadzorowani, ale nadzorowani przez wojewodę co do legalności i przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Tu się ma nam wyznaczać zadania, a jak nie będziemy chcieli ich wykonać, to w artykule piętnastym jest tryb, że będą oni, że miasto stołeczne Warszawa będzie w sposób zastępczy za nas to wykonywać. Czy to jest zgodne z ideami samorządu?
Legionowski starosta Robert Wróbel posuwa się jeszcze dalej, przytaczając analogię do pierwszego rozbioru Polski.
Jak w siedemset siedemdziesiątym, tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku ten pierwszy rozbiór następował, to niejaki Friedrich von Herzberg, to minister pruski, wymyślił taką akcję informacyjną w Wielkopolsce pod tytułem Jak ci Polacy nie potrafią zarządzać swoim krajem, do jakiego upadku go doprowadzili. Coś wam to przypomina?
I pewnie dlatego w myśl projektu autorstwa posłów Prawa i Sprawiedliwości to rząd miałby decydować o tym, czy wybrany w wolnych i powszechnych wyborach burmistrz dobrze zarządza swoją gminą.
Ten bardzo niebezpieczny artykuł sto jedenasty, który mówi, że jeżeli premierowi się nie będziemy podobali, to na wniosek ministra spraw wewnętrznych nie dość, że nam zawiesi, to jeszcze na dwa lata da nam komisarza. Nie tak jak do tej pory, że coś nawalaliśmy, no to a, Były nowe wybory. Nie, na dwa lata będzie rządowy komisarz, który będzie wiedział lepiej, jak nas urządzić.
Pokusę centralnego sterowania i nadzorowania jednego samorządu nad drugim ostro skrytykował też zastępca prezydenta miasta stołecznego Warszawy Michał Olszewski.
Ideą samorządności, którą wdrażał pan profesor Kulesza, było to, że my, samorządowcy, ja z panem prezydentem Smogorzewskim siadam razem do stołu i, i rozmawiam, negocjuję, a nie wydaję mu polecenia albo nakazuję coś realizować. A ustrój miasta stołecznego Warszawy, który się proponuje, właśnie to wprowadza. Ja powiem uczciwie, my tego nie chcemy. Mówienie o tym, że metropolia wymaga koordynacji, która będzie oznaczała stanie z pałką albo z batem nad którymkolwiek samorządem, to nie jest metropolia. To jest zamordyzm, który tak naprawdę znamy zupełnie z innych czasów.
A najlepsze w tym wszystkim jest to, że tak właśnie mieszkańców stolicy i podstołecznych gmin chcą urządzić posłowie, którzy o Warszawie nie mają zielonego pojęcia.
Ja się pytam, kto tą ustawę, kto te nasze mieszkanie, kto te nasze małe ojczyzny nam urządza? Czy nasi posłowie, na których głosowaliśmy? Nie. Posłowie z Chrzanowa, z Gdyni, z Nowego Sącza, z Bielsko-Białej. Posłowie, którzy nawet obiecują nam lepszą komunikację, a nie wiedzą, ile kosztuje bilet autobusowy.
Kompletny brak wiedzy w zakresie wspólnego funkcjonowania Warszawy i okolicznych gmin wyraźnie widać, co posłom wytknął prezydent Olszewski w uzasadnieniu do tej ustawy.
Myśmy się dowiedzieli z mediów o tej ustawie. Myśmy się dowiedzieli z mediów e, o tym, że ona jest przygotowywana od dwa tysiące piątego roku. trzynaście lat. I ja jestem przekonany, że to jest prawda, proszę państwa. Z jednego powodu. Uzasadnienie tej ustawy, ono jest z dwa tysiące piątego roku. To prawda. Ono opisuje Warszawę, która nie miała wspólnego transportu. O, i aglomerację, przepraszam, metropolię warszawską, która nie miała wspólnego y, transportu, która nie miała S K M-ki do Legionowa, która nie miała wspólnego biletu na koleje mazowieckie, która nie miała naszego porozumienia z czternastego roku, która rzeczywiście miała problem z, ze swoim rozwojem.
A to było aż dwanaście lat temu.
W ubiegłym roku, w październiku, opublikowano raport dotyczący rozwoju wszystkich regionów w Unii Europejskiej. Wiecie Państwo, kto jest liderem? Warszawska metropolia. Nie dajmy sobie wmówić, że jest coś, co blokuje nasz rozwój. Jest to rzecz, którą rozwiąże ta ustawa.
Tym bardziej, że tak naprawdę zamiast dawać odpowiedzi i konkretne rozwiązania, budzi ona tylko szereg pytań, na przykład tych związanych z bezpieczeństwem, czy też z pozwoleniami i decyzjami, które dziś są w kwestii powiatów. Kto przejmie te zadania, gdy zostaną one rozwiązane?
Nikt nie mówi, jak będzie funkcjonować policja, sprawy bezpieczeństwa. No już komend powiatowych nie będzie. Część etatów pójdzie nie wiadomo gdzie, bo nie wiadomo, gdzie te gminy odrzucane, czy pójdą do jednego powiatu, czy drugiego, czy trzeciego. Nie będzie już tak wysokiej rangi naszych komend. Tutaj po sąsiedzku Białołęka ma komisariat, my mamy komendy powiatowe. Czy też będziemy mieli komisariaty? Jakie będą naliczenia etatowe? Nie sądzę, żeby były większe. To samo dotyczy straży pożarnych. To są procesy też różne, które prowadzą powiaty. Mówimy o inwestycjach. Pozwolenie na budowę. Wiemy dzisiaj, jak duże inwestycje, ile czasu trwa pozwolenie na budowę. Zmienią się organy, zmienią się strony. Migrować będą musiały księgi wieczyste z naszego terenu do, do innych powiatów. Ta ustawa, która nie mówi właściwie o niczym, będzie, poprzez to, że dzieli chociażby administracyjnie ten nasz teren, powoduje wiele implikacji, których nikt nie potrafi nam wyjaśnić.
Dlatego też samorządowcy zapowiadają wspólne przygotowanie broszury, w której chcą wytknąć wszystkie błędy zawarte w tej ustawie i przedstawić koszty, jakie będą związane z wprowadzeniem jej w życie. Zaplanowano też pikietę pod parlamentem w dniu, kiedy zostanie zaplanowane pierwsze czytanie poselskiego projektu ustawy.